Oh, I'm slipping away. So don't let me go, nah, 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 nah.
Witam się dzisiaj z Wami 10-minutowym treningiem Pilates, który każdy może wykonać w domu na mocny brzuch i zgrabną talię. I dobrze by było, gdyby serię tych ćwiczeń wykonać w ciągu następnych 15 dni. Więc jeśli masz ochotę wziąć udział w wyzwaniu, usiądź wygodnie, weź głęboki oddech i zacznijmy serię ćwiczeń. Pierwsze ćwiczenie. Zaokrąglij nieco plecy, unieś stopy do góry, kolana i stopy złącz razem i zabierz ręce za głowę. Naprzemienne dotykanie ręką stopy. Zrób 20 powtórzeń. Wciągnij mocno brzuch, kolana są cały czas ugięte. Jedna ręka do stopy, druga ręka do stopy.
Walking around in this love haze. I wanna stay in this feeling, but let me know that I am safe here in your arms.
Następnie zabierz ręce za głowę, teraz naprzemienne dotykanie łokcia kolanem. Lewy łokieć do prawego kolana, prawy łokieć do lewego kolana. Kolana są również ugięte, stopy w górze. Pracujemy nad mięśniami brzucha i boczków. Również 20 powtórzeń. Następnie przyciągnij kolano do siebie, złącz razem, ręce zabieraj od boku do boku, tak jakbyś płynął łodzią. Kolana są razem, stopy razem, od boku do boku. Wdech, wydech, wdech i wydech. Również 20 powtórzeń. Super. Następnie powoli połóż się na podłodze, zabierz ręce za siebie, kolana ugnij. Na wdechu wstań, kierując ręce w jedną stronę, z powrotem na podłogę, usiądź i ręce w drugą stronę, czyli od boku do boku. 10 powtórzeń tutaj. Wciągnij brzuch. Trzymaj stopy ponad podłogą. Jeszcze chwilę.
Następnie połóż się na podłodze. Przyciągnij teraz prawy łokieć do lewego kolana, wyprostuj prawą nogę i przyciągaj prawe kolano do siebie i prostuj nogę. Czyli pracujesz tutaj tylko prawą nogą. Zrób 20 powtórzeń. Postaraj się, aby Twoje łopatki były również uniesione. Łokieć do kolana, pracujesz prawą nogą. Wdech i wydech 20 razy. Lędźwie są oparte cały czas o podłogę.
On our toes.
Ściągnij palce u obu stóp.
'Cause I don't know, sure know you want it. Afraid to let it show. And I know you need
I zamiana, lewy łokieć do prawego kolana, wyprostuj lewą nogę i przyciągaj kolano do siebie i prostuj nogę nad podłogą. Również 20 powtórzeń w tą stronę. Wciągnij mocno brzuch, ale oddychaj głęboko. Jednocześnie postaraj się zrelaksować swoje ramiona.
Make you move before someone takes your place.
Jeszcze tylko chwilę.
Feel, but you're scared to say to my face. I sure know you want it. Afraid to let it show. And I know you need it.
I kolejne ćwiczenie. Połóż się na plecach, oprzyj pośladki o ręce i przyciągnij kolano do siebie, unosząc biodra do góry. Na wydechu wyprostuj nogi ponad matą. Wdech i wydech. I wdech i wydech. Postaraj się również zrobić tutaj 20 powtórzeń. Mięśnie brzucha, zrelaksuj ramiona i postaraj się mieć lędźwie wbite w matę w momencie, kiedy opuszczasz nogi prawie na podłogę. Także w momencie prostowania nóg wciągnij jeszcze bardziej brzuch do środka. Jeszcze chwilę.
And I know you need it. Why don't we let it grow?
I przejdźmy do kolejnego ćwiczenia. Zabierz ręce za głowę. Przy wdechu kolana i łokcie razem, a przy wydechu rozstaw szeroko kolana i stopy, oprzyj o podłogę. Wdech do siebie, wydech, powrót stóp na podłogę. Kiedy stopy wracają na podłogę, mocno wtedy wciągnij brzuch, tak żeby nie było żadnej przerwy między lędźwiami a matą. Również 20 powtórzeń, łokcie do kolan, stopy do podłogi. Wdech i wydech.
Let it grow. Yeah. Ba-da, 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 ba-da.
Jeszcze chwilę. Ostatnie powtórzenie. I unieś teraz prawą nogę do góry, lewa noga do dołu. Nożyce, naprzemienne przyciąganie prostej nogi do siebie. Głowa jest również w górze, złap tą nogę w górze, przyciągnij ją jeszcze bardziej do siebie. Również 20 powtórzeń tutaj. Brzuch cały czas jest wciągnięty. Ściągnij palce u stóp. I ostatnie powtórzenie. Pięknie. Przenieś się teraz do pozycji deski na łokciach. Unieś prawą nogę do góry i potem przyciągnij kolano do łokcia. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Zróbmy tutaj 10 powtórzeń. Plecy proste, brzuch jest wciągnięty. I wdech i wydech. Przenieś nieco ciężar ciała do przodu, kiedy uginasz kolano. Zamiana strony, lewa noga w górze i kolano do łokcia. Również 10 powtórzeń.
So damn much can we heal? You're not saying a word. Oh, it feels so unreal.
I ostatnie powtórzenie. Super. I kolejne ćwiczenie. Przenieś się teraz na swój bok. Ułóż łokieć na podłodze, złącz nogi razem. Jedną rękę zabierz do góry. Będziemy podnosić nogi obie do ręki. W górę i w dół. Wdech i wydech. Jeśli możesz, nie kładź całkowicie stóp na matę, tylko trzymaj je w górze. Zrób tutaj 10 powtórzeń. Także znowu tu pracujemy nie tylko nad mięśniami środka brzucha, ale również nad boczkami. Oddychaj głęboko przy każdym powtórzeniu i zamiana strony. Drugi łokieć, ręka w górę, nogi razem, wdech i wydech. 10 powtórzeń.
Go find some courage. Say it to my face. Say it to my Oh, I got to know.
Ostatnie powtórzenie. Przenieś się teraz do bocznej deski, również na łokciu. Unieś teraz biodra do góry, stopy razem, ręka za siebie, dotykanie łokciem dłoni, która leży na podłodze. Wdech, wydech, wdech, wydech. Również 10 powtórzeń. Jeszcze chwilę wytrzymaj. I ostatni raz. Pięknie, zamiana strony. Łokieć na podłodze, boczna deska, złącz stopy razem, unieś biodra do góry, ręka za głowę, łokieć do dłoni. Również 10 powtórzeń.
What can I do? You're so
Ostatni raz. I przenieś się teraz do ostatniego ćwiczenia, do pozycji deski i przyciągnij naprzemiennie kolano do klatki piersiowej. 10 powtórzeń. To już ostatnie ćwiczenie. Wciągnij brzuch, ramiona w linii z nadgarstkami. I weź tutaj zasłużoną przerwę w pozycji dziecka. Zrelaksuj biodra na piętach, rozciągnij ręce, oprzyj głowę o matę i weź kilka głębokich oddechów. Pamiętaj wykonywać ten zestaw ćwiczeń przez 15 dni, jeżeli chcesz zobaczyć efekty. Zakończmy dzisiejszy trening trzema głębokimi oddechami. Na wdechu zabierz ręce wysoko do góry, złącz dłonie razem, wydech dłonie przed klatką piersiową. I wdech w górę, wydech w dół. Jeszcze jeden wdech i pełny wydech. Dziękuję Wam bardzo za wspólny trening. Dajcie mi znać, jak się czujecie, jak Wam się podobał. Powodzenia na kolejne 15 dni. Do zobaczenia.
Gently on my face. What can I do if there's tears? You kiss them all away. What can I do? There's no way I could ever walk away.